By the 25th century, Earth's resources were ravaged, consumed, exhausted. Desperate and on the verge of extinction, we cast out into the void of space and discovered rich new worlds waiting to be cracked open and stripped bare. All of Earth became devoted to this effort. The planet crackers were built, the USG Ishimura the first and most famous. Planet cracking became routine. Its spoils kept us alive. Eventually, greedy eyes fell upon Aegis 7. Restricted for centuries for reasons unknown, greed and corruption saw to the demise of caution. There, buried beneath the surface, an artifact, the red marker, long lost and long forgotten. The religion I once called my own had found its holy grail, the key to human immortality. Or so we thought. It did not bring salvation.
Witness the conviction of a true believer!
It brought doom. Marker bred insanity, murder, and chaos. It bred necromorphs. Those who escaped the planet fled to the safety of the orbiting Ishimura.
This is Shuttle CSO-4. The colony's overrun. We can't go back.
The scourge released upon Aegis 7 came with them. Within hours, the Ishimura went dark. The corporation dispatched a small repair crew to check on its investment.
Seems like everyone was trying to pack in a hurry.
Among the crew was an engineer, Isaac Clarke.
Isaac, it's me.
He had something special aboard the Ishimura.
I wish I could talk to you.
In the darkness, Isaac found death and the red marker. It was not holy, it was not alien, it was man-made, and it could be used to stop the outbreak. Isaac also found Nicole.
Thank you, Isaac. I always believed in you.
Dead by her own hand, she was an apparition of the marker. Isaac engineered his escape, but everything else was destroyed.
3 years later, he wakes in a hospital on Titan Station, an EarthGov metropolis on Saturn's largest moon. Isaac has survived, but his mind is no longer safe, for the marker changes all.
I to wszystko działo się mniej więcej rok temu w jednej grze, mianowicie Dead Space. A dzisiaj zajmiemy się jej kontynuacją, mianowicie Dead Space 2. Ja jestem Recek i witam was w mojej nowej serii właśnie z tej gry. I kurczę no, pierwszego Dead Space'a wspominam całkiem przyjemnie. Kurczę no, fakt faktem, była to produkcja dość straszna. Chociaż z drugiej strony, patrząc na to z perspektywy czasu, to weźmy pod uwagę to, że jak grałem w Dead Space'a, jak go przechodziłem, no to wtedy nie byłem jeszcze tak obyty z horrorami. I teraz Dead Space nie wydaje mi się aż taki straszny, aczkolwiek mimo wszystko nadal trzyma klimat, nadal wydaje mi się całkiem porządny, jeśli chodzi o takie porządne rozpoczęcie przygody z survival horrorami, zanim się wejdzie na takie głębokie wody jak Amnesia, Silent Hill czy Fatal Frame. Ale na razie, zanim się zajmiemy jeszcze tymi produkcjami, zajmiemy się właśnie grą Dead Space 2, którą też swego czasu właśnie... Źle się wypowiedziałem oczywiście jak zwykle, bo czemu by nie? Ale tym razem zajmiemy się Dead Space'em 2, która... No jak się pewnie domyślacie, jest pewnie kontynuacją serii. Dobra, nie będę pieprzył rzeczy, nie będę pieprzył głupot po prostu. I po prostu zaczniemy nową grę na poziomie normalnym. Normalny, zwyczajny, normalny ryzykant, zelot. Aha, okej. No to jedziemy. Co nam zaoferuje dwójka? Czy będzie lepsza od jedynki? Czy będzie straszniejsza? Czy zaoferuje nam jeszcze lepszą fabułę? Za chwilę się dowiemy.
Isaac, are you there? Come in, Isaac. Oh, God, <laughs> I'm so sorry, Isaac. Look at the time difference. I'll call you back later.
No, it's okay. It's okay. <clears throat> How you doing?
Good. You're right, Isaac. The Ishimura is a great ship. I am so lucky to be serving aboard her.
Enjoy it while it lasts. You know they're gonna decommission her next year.
Isaac, thank you
For what?
for just pushing me to do this. I mean, if it weren't for you, I never would have made it this far, because you made me stick with it.
I'll just remember I'm giving you up for 6 months so you can do this.
You know what? We must be getting out of range of the relay.
I miss you, Nikki.
Isaac? Isaac, can you hear me? Look, I'm going to call you.
Isaac mówi! Jezus Maria, on mówi!
You were drifting away for a moment there, Mr. Clarke. I believe you were telling me about your nightmares that you've been having. About your dead girlfriend. What was her name?
Nicole.
I didn't want it to end like this. I really wanted to see you again. Just once. I loved you. I always loved you.
Yes. Nicole Brennan. She was a senior medical officer stationed aboard a Planet Cracker-class vessel.
The Ishimura.
USG Ishimura, yes. Part of a mining operation on Aegis 7. I understand communications went down shortly after their arrival. You were part of the repair mission. A mission for which you volunteered, am I right? What did you find aboard that ship, Isaac?
They found something.
What did they find aboard the ship, Isaac?
The marker.
Did you have contact with this marker? It made you see things, didn't it? Things you didn't want to see.
It spoke to me.
And what did it say, Isaac? What did it say to you, Isaac? Isaac! Isaac, can you hear me, Isaac?
Isaac. Isaac, can you hear me? Dana, I found Isaac Clarke. Repeat, I have him.
Great work, Franco. Be careful. He's been out a long time.
Oh, yeah. Okay. Good, good. Steady, steady, steady. We gotta get you out of this straitjacket. Where am I? All right, I know you're confused right now. I can explain everything, but you gotta trust me, okay? Listen, you're in terrible, terrible danger.
O, szlag by to jasny.
No ładnie.
Franco, what happened? Oh, God. Isaac! Isaac Clarke, if you can hear me, run! Run!
Dobrze, nie wiem, kim jesteś, ale już biegnę. Ja pierdzielę, no już się zaczyna, podobnie jak jedynka. Zaczyna się od Saigonu, my musimy uciekać. Świetnie. A ja jeszcze gram na padzie, żeby było ciekawiej. Wow, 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 odwal się. Ty paskudo jedna. O! A, tutaj. Dobrze, pięknie, flaki, brutalność i wszystko. O stary, jest nieciekawie z twoim zdrowiem. O, i już mamy save'a. Fajnie wiedzieć, że już na dzień dobry nam gra oferuje takie rozwiązanie. Że już możemy sobie od razu zapisać grę. Aczkolwiek to było trochę zbędne i jak tam widzieliście, ja już mam trochę poprzechodzone gry. Aczkolwiek nie przechodziłem jej całej. Ej! Ej, no come on, no! Ja tylko chcę się wydostać stąd, tak samo jak wy. Chcę znaleźć ukojenie, ocalenie i takie tam. Czyli rozumiem, że to będzie coś na zasadzie wyeliminować wszystko i wszystkich. Fajnie, świetnie. Znowu trafiam w sam środek piekła.
It's Nolan Strauss, extension 158.
No ale to, co muszę powiedzieć, to to, że gra się prezentuje znacznie ładniej niż jedynka.
Now,
Naprawdę, dla mnie jest znacznie ładniejsza. Ja rozumiem, że różnica, jeśli chodzi o rok wydania, ale no...
eye's looking much better today, yes, don't you think?
Kurczę, no twórcy poczynili strasznie duży progres.
It hurts.
Dobra, i co tutaj mamy? Gdzie mamy przejść?
Yes, I'll schedule you for another session tomorrow.
A, chyba powinniśmy po tych szybach, jak mniemam. Ale oczywiście jestem tępy i nie jestem w stanie na to wpaść.
I don't think I'm ready. I don't think I can take another session. There.
Oj, w ogóle figurka symbolizująca jakby markera.
First thing tomorrow. Now let's talk about what you saw today.
Tak swoją drogą jestem ciekaw, ile ta gra ma rozdziałów teraz. Bo ostatnia, pierwsza część miała ich 12. I trochę mi przejście jej zajęło. Nie wiem jak z dwójką i... Czy ty jesteś do mnie przyjaźnie nastawiony?
Come on, man.
Patient 4, I remember you. Tiedemann said all the key subjects need to be eliminated, terminated.
Listen.
Which one more?
Listen to me, man.
Will it matter?
Listen to me! We can both get out of here. Just cut me out of this straitjacket.
No one's getting out of here alive.
Don't do it.
To nie był śmieszny dowcip.
There's no escaping from what I've done. <laughs>
Take it easy, buddy. Just take it easy.
Your rig is red.
Więc?
It's red. There's a health pack and a flashlight in that wall locker. You should grab them.
No, przynajmniej jak w końcu coś konkretnego.
Go ahead. Take it. I won't be needing it anymore.
Otwórz, zbierz. Aha, odnowienie zdrowia, okej, pod tym będzie. A teraz...
Isaac, we're all gonna burn for what we did to you.
A, standardowo. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie! A, okej, tutaj jest atak, zapomniałem. Nie, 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 bo się jeszcze przemieni!
Clark! Isaac Clarke, is that you?
Who are you?
My name is Dana.
Tak, to ja, Isaac Clarke, i mówię.
I'm the one trying to rescue you.
Why? What's going on?
You're suffering from a unique form of dementia, Isaac. Something you contracted on Aegis 7.
How do you know that? How do you know all this about me?
Your dementia will kill you. But if you can get here, I can treat you and get you to safety.
Why should I trust you?
Because I'm not the one shooting at you.
Fuck.
Just follow the route I'm sending you.
Czyli ta niejaka Dina chce nam pomóc. Wciśnij i przytrzymaj prawy... Aha, prawą gałkę analogową, okej. To muszę przytrzymać. Rozumiem. A co tam jest? Halo? Hello? O, tam jest safe. Czyli idzie się tam dostać, ale nie tą drogą, którą bym chciał. Nie ma tak, że prosto. Musisz iść naokoło. O, muszę teraz iść takim pokręconym szlakiem, spoko. To, że lewy trigger przytrzymać, żeby odpalić latarkę, to wiem. Tu akurat zdaję sobie z tego sprawę. Już parę gier TPP grałem właśnie na padzie, więc wiem mniej więcej, jak to działa. Także... Wow! Okej. To było co najmniej interesujące. I tak, mam iść prawdopodobnie tutaj. Zgadza się? No, odpalaj sobie wusia. Aha. Nie mogę po cywilizowanemu napadzie potwierdzić tego, że chcę napisać, tylko muszę już na klawiaturze niestety. O, brudne miejsce. Nie wiem, czy mam się bać, czy mam być spokojny. Jakby było sterylnie czysto, to bym się mógł bać. Ale tutaj jest po prostu syf, że nie wiem. Więc... No, takie trochę uczucie niepewności. Nie wiadomo, czy tutaj się bać, czy może niekoniecznie. Ej, Isaac, co się stało?
What the hell?
Nie wiem, ale nie brzmiało ani nie wyglądało to dobrze. O kurde no. Nie no, szczerze to byłem na początku tylko tym zaskoczony, ale z drugiej strony fajnie, że wprowadzili nowe możliwości dojścia w jakieś miejsca. I jak ja niby mam się obronić? Bez mojej piły plazmowej? Nie ukrywam, przydałaby się tutaj. Okej, i obstawiam, że spadnę. Dobrze obstawiam? Dobrze obstawiam!
Isaac, what happened? Are you alright?
Why are you helping me?
If Tiedemann finds you, more people will die.
Including me.
Not if you follow my route.
I don't like this.
You don't have to like it. Just hurry before you get locked in.
Coś zepsułem. Wyceluj i wciśnij B, by łapać przedmioty. Okej. Tak? Zgadza się, tak. Jak się to robi? No i fajnie, mamy to model kinetyczny. Przytrzymaj kinezo, następnie... Może w ciebie tutaj nacelujemy. Okej, już się jeden zbliża. O! Złap tutaj. Nie, nie łap trupa. Trup ci akurat nie jest potrzebny, Isaac. Wow! To mi się udało, to trafienie. Halo? Dobra, to może najpierw... Aha, w tę stronę. Nie łap trupa, Isaac. Isaac! Ja nie chcę, żebyś łapał trupa albo jego części. Isaac! Isaac! Gdzieś jeszcze jakiś... Isaac, naprawdę? Już mi musisz utrudniać życie? Nie, niewystarczająco mnie napsułeś na Ishimurze? Słuchaj, stary, ja rozumiem, że minęły 3 lata i że cały czas jesteś w ciężkim szoku, ale bez przesady, no. Powinieneś wykazywać chociaż odrobinę ogarnięcia. Bierz to. Bo nam się to przyda. Ale tak w opór się przyda. To też się przyda. Odnowienie zdrowia. Wiem, wiem. Dobra, teraz łapaj to. Opla. O. Tak, będę tak z tym chodził po prostu sobie cały czas. Okej, pamiętam ten korytarz mniej więcej. Że tu będzie taki większy Saigon. Gdzie, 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 gdzie? O, o, widzę. Halo? O! Czyżby dubelek? O, o! Łap to. Gdzie, gdzie, gdzie? O, dobra, widzę. Pięknie, trafiony.
Dobra, teraz może by... Gdzie są następni? Tu jesteś, kuleszko. Pstryk! <laughs> Jak odleciał, no nie mogę po prostu. A, muszę się nauczyć, że tu pod lewym bumperem jest sprint, a nie jakimś innym klawiszem. A, okej, fajnie, dobrze wiedzieć, tylko ja najpierw chcę trochę podeksplorować, na przykład z tego względu, że mamy tutaj trochę kredytów do zebrania, a kredyty są bardzo przydatne. No i odbiło mi się, sorry. Kredyty są bardzo przydatne, bo pomogą nam kupić trochę dobrego staffu. Typu uzbrojenie, zaopatrzenie i inne tego typu rzeczy. Dobra, teraz poproszę, gdzie jest jakiś badyl? Nie, badyle są w Condemned! Właściwie były, bo już nie nazywam moich przeciwników badylami. Przynajmniej w Condemned. A tutaj po prostu będą klasycznie nekromorfy, no jak żeby inaczej. Co byście chcieli, żebym wymyślał jakąś specjalną nazwę dla nich, skoro już mają? Dobra, upuść to. Teraz złap. Świetnie, Isaac. I taką kooperację to ja rozumiem. Prawy bumper, by pozyskać przedmioty ze zwłok. Jak prawy bumper? A, w tym kontekście. Czyli tutaj mamy tak jakby alternatywny strzał, obstawiam, pod prawym bumperem. Okej, fajnie. A tobie w żadnym stopniu nie ufam. Okej, fajnie. Walka wręcz, prawy trigger. Spoko. Ale ja wolałem to zrobić po swojemu. Okej, ktoś... Czy tam jest plasma cutter? Tam jest piła plazmowa? Trzeba to zdobyć. Trzeba to zdobyć! Aha, najpierw muszę się tego panelu tam.
Are you a doctor? Jesus, man.
Specjalista do spraw medycyny niekonwencjonalnej.
Fucking help me.
Wystarczy?
Is that a tissue laser? A plasma cutter?
Oh my God!
Fuck.
What the fuck are you doing?
Shit! Help! I'm trying! Help! I'm trying! I'm trying!
O ja pierdzielę. No teraz szybko Isaac. Oh yeah! Gień, Mendo! O, gdzieś jeszcze. Dzień dobry. Dzień dobry! O, świetnie. Teraz jeszcze dla pewności tylko. Jeszcze jedno dla pewności. On gdzie się przeładowuje? Aha, tutaj. Fajnie. Good to know. Isaac, wiesz, że twoje tupanie w końcu coś robi? W końcu Isaac tupie porządnie, a nie tak, że tylko takie porządne. Yeah! O, <laughs> aż sobie półkę do klawiatury przywaliłem, ale takie yeah! Yeah! Yeah!
O! Kolejny delikwent. <laughs> Jezu, nie chciałem go zastrzelić, ale okej, skoro mi się udało takim skillowym strzałem to rozwalić, no to nie będę się czepiał. Poproszę. A obstawiam, że ekwipunek jest tutaj. Wow, mamy całkiem sporo tej amunicji, przyznaję. Dobra, tylko coś tutaj jeszcze wypadło. Tak zauważyłem, kątem oka. A może to było tylko moje przywidzenia? Okej! Uderzać też uderzać potrafisz. Dobra, gdzie mam? Aha, tędy! Tędy, rędy, owędy! Dobra.
Isaac, it's Dana. You have to dismember the creatures to stop them.
I know. I've had a lot of practice.
Just try to stay in one piece.
Thanks.
O rany, naprawdę, no. Mówić Isaacowi takie rzeczy, to jakby mówić, nie wiem, Arnoldowi Schwarzeneggerowi, że jako postać komandosa musi zabijać. I mamy sejwusia. Może jeszcze pociśniemy? Jeszcze ciśniemy, a co się będziemy szczypać z tą grą? Jak ona się z nami nie szczypie od początku, to my nie pozostaniemy dłużni, no bez jaj. Halo? Dobra, tu nie przejdziemy. Dokąd? Tędy. Tylko najpierw obadajmy tutaj co nieco terenu. Wow! Prawie mi bębenki uszne całe rozwaliło! A to chyba nie o to chodzi przecież w Dead Space'ie. Wow, wow, wow! Ona się... Mendo? Wow, wow, słyszałem. O Jezu! Nie, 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 nie. Get away, get away! Kurde. Nawet jak nie chcę trafić, to i tak trafiam. A przysięgam, że nie mam jakiegoś auto-aima. Dobra, rozdób tutaj. Rozdób wszystkie zwłoki, jakie tutaj są w okolicy. I pozbieraj z nich lucik. Proszę ja ciebie, Isaacu. Clark. No. Fajnie, że w końcu ze sobą ponownie współpracujemy. Takie coś to ja lubię. Me like it! A obstawiam, że mamy iść zdecydowanie nie tędy, tylko zdecydowanie tędy. A, tu jest jasno, także nie trzeba. Tups! Kurczę, no uwielbiam tu tupanie. I teraz gra mi akurat mówi o ręcznym przeładowaniu. Ale mam przeładowaną broń. Ha, oszukałem system. Nie ufam ci.
Co z tego, że miałeś audiologa przy sobie, który sam siebie się odtwarzał, a i tak ci nie ufam niestety. Sorry, dude. Otwórz. Zmień tutaj tryb, żeby łatwiej było wcelować. Dobra, i teraz prowadź mnie dalej, gro. O, w ogóle... Ciekawe, na jakiej zasadzie to działa. No. Bo tutaj wiem... No. A, tak, na takiej zasadzie, okej. Bo można się tutaj przełączać jeszcze między celami. Czy mamy iść do warsztatu, czy do sklepu?
Isaac! Isaac, come on! Come on, they're after us!
Hey, wait, wait! Who is? Who's after us?
Nie wiem. Ale bynajmniej nie będzie dla nas miły. Obstawiam, że tutaj będzie... Ej, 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 ej!
Isaac! Oh, no, no. Isaac, remember me. Patient 5. I'm patient 5, remember? You remember?
Dana, your fucking help didn't work.
Wiem, co się będzie działo.
There's a security lockdown.
I told you to hurry! How'd you miss it?
Look, I don't need your help.
Fine! Let's see how long you last without it.
Shit.
Dobra, padnij. A! No. Pięknie. Dobra, teraz ty. Teraz tobą się pora zająć. A! Reload. Gdzieś tutaj przy mnie? Dobrze. Wow, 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 wow. Jakie towarzystwo się tu zebrało nagle? Ja pierdzielę, wszyscy chcą mnie... Szlag, odciąłem mu głowę. Czy już? Najwyraźniej tak. No to lucimy. Luti, luti, luti.
Dana? Dana! Okay, you're right. I do need your help. Talk to me.
Look, Isaac, we don't have to be friends, but like it or not, we're stuck together. Tideman's your enemy, not me. All right, I found you a new route.
Fine. So where the hell am I? How did another Necromorph outbreak get started?
You're on Titan Station orbiting Saturn. As for the outbreak, it got started. Shit! Tideman's jamming my signal!
Aha, dobra, mamy iść tutaj. Spoko. A poproszę jakiś ekwipunek, inwentarz, coś. Aha, log tekstowy. Naciśnij, aby go przeczytać. Uwaga, recepcja, strata, ta, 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 ta. Przeczytajcie sobie. Ja zamierzam iść dalej.
Na przykład tutaj. Ale oczywiście, jak zawsze, w pełni przygotowania i przycelowaniem. Z przycelowaniem tutaj. I wygląda na to, że mamy save'a. Wygląda na to też, że mamy całkiem długi odcinek. Taki wystarczająco długi, można powiedzieć. Więc ludzie i ludziska, chyba pora się pożegnać. I cóż powiedzieć. Dziękuję wam za uwagę. To był Dead Space 2. Mam nadzieję, że seria się podoba. Mam nadzieję, że powrót do kosmosu będzie dla was całkiem przyjemny. Chciałem już powiedzieć, że powrót na Ishimura, ale przecież no nie jesteśmy na Ishimurze, nawet było to przed chwilą powiedziane, że jesteśmy na jakiejś stacji, która orbituje wokół Saturna. Ale dobra, never mind. Ludzie i ludziska, dziękuję wam wszystkim serdecznie za uwagę. To był Dead Space 2. Ja jestem Recek, trzymajcie się i czołem!